Witam serdecznie, jeszcze minuta. Proszę o informację dla tych, którzy chcą słuchać. I za chwilę. Czy mnie słychać? Czy słychać? Informację. Już. A. Teraz miała 20:30, 26 lipca 2021 roku i dzisiaj jest opowiadanie o ESBG 2013. To było. Czy ktoś może mnie słychać? Czy słychać to, co mówię? Halo? Tu wóz transmisyjny. Dobrze. Także rozpoczynamy. Minęła 20:31. Jesteście Państwo na spotkaniu organizowanym przez Ogólnopolskie Stowarzyszenie Budownictwa Naturalnego. Ja się nazywam Wojciech Owczarzak, jestem sekretarzem tego stowarzyszenia. Koszulka mówi sama za siebie. I dzisiaj będę opowiadał o tym, jak dostać się przede wszystkim na ESBG 2021, czyli Biennale Budownictwa Słomianego w Europie, które już od piątku do niedzieli będzie odbywało się w strefie online w całej Europie, w 11 krajach członkowskich, ponieważ tyle liczy Europejskie Stowarzyszenie Budownictwa z Kostek Słomy. 11 krajów członkowskich, 11 różnych organizacji, które co roku opowiadają o tym, co 2 lata, przepraszam, opowiadają o tym, co działo się u nich podczas poprzednich 2 lat.
Żeby dostać się na to spotkanie, było mowa o tym wczoraj, że można wejść na stronę strawbuilding.eu i tam powziąć wszystkie informacje łącznie z biletem. I w jaki sposób odbywa się to w trzech krokach. Przede wszystkim wszystko zaczyna się wieczorami. Wieczór piątkowy, czyli 30 listopada, wieczór sobotni 31 listopada i wieczór niedzielny 31 listopada. <laughs> 30 lipca, 31 lipca i 1 sierpnia w niedzielę oczywiście. Te wieczory będą poświęcone na prezentacje, które będą dostępne na platformie YouTube. Na platformie YouTube, specjalnie stworzonym kanale ESBG 2021. Na stronie strawbuilding.eu wszystko jest napisane i zlinkowane. Również będzie zlinkowane to wszystko na naszym Facebooku OSBN. I teraz prezentacje będą o wyznaczonych godzinach. Każda z tych prezentacji narodowych będzie trwała około 15-20 minut. Czyli jeżeli jest prezentacja od 18 do 18:20, jest ona ogólnie dostępna dla wszystkich na całym świecie, bez żadnych ograniczeń na platformie YouTube. Przez kolejne 15 bądź 10 minut będzie możliwość zadawania pytań, udzielania odpowiedzi przez dane państwa, które aktualnie prezentują prezentację, i wtedy będzie można je zadawać i brać udział w krótkiej dyskusji 10-15 minutowej przez platformę Zoom. Jednak, żeby dostać się na platformę Zoom, trzeba zalogować się, już pokazuję w którym miejscu, na strawbuilding.eu jest możliwość zakupienia bezpłatnego bądź odpłatnego biletu. One mają te same prawa i wtedy można wejść sobie na zakup biletu bezpłatnego, zatwierdzić wszystkie potrzebne zgody i wtedy wchodzimy na stronę zakupu biletu, dostajemy specjalny link, żeby brać udział w dyskusji na Zoomie, która odbywa się po prezentacji, która ma miejsce na platformie YouTube. I tak naprawdę to tyle, więc serdecznie zapraszamy na wydarzenie, które się odbędzie w piątek, sobotę i niedzielę najbliższą wieczorami. A teraz zapraszam na spotkanie ze mną, krótkie, około półgodzinne, o tym, co działo się w 2013 roku podczas Biennale Budownictwa z kostek słomy w Europie, odbywającej się w Łodzi w 2013 roku. Można sobie wygooglać i zobaczyć na YouTubie, w jaki sposób było ono prowadzone, jak reklamowane. Był tam Paweł Sroczyński głównym organizatorem, głównym takim koordynatorem, który całością zawiadywał. Było to wydarzenie finansowane niezależnie przez zwany crowdfunding. I cóż na tym wydarzeniu, pokaz slajdów już jestem. Na tym wydarzeniu, jak widzimy w lewym dolnym rogu, ESBG 13 rok w Polsce, działy się różne ciekawe rzeczy, bo dla kogo jest spotkanie Biennale Budownictwa z kostek słomy? Dla rzemieślników, dla architektów, dla wykonawców, którzy wymieniają się doświadczeniami z zakresu projektowania, wykonywania, wykonawstwa, detali wykonawczych, ale też tynkowania, czyli wykonywania domu z kostek słomy w różnych technikach z wszystkimi jakby tego konsekwencjami, czyli instalacjami, tynkami, dachami. Także można było tam spotkać wszystkich fachowców, rzemieślników w tym temacie i naturalnymi gośćmi, którzy występują na tych festiwalach, są pasjonaci, przyszli inwestorzy, bądź już aktualni ci, którzy posiadają domy z kostek słomy. I tak naprawdę to spotkanie ma międzynarodowy charakter. To spotkanie w 2013 roku również taki charakter miało. Była Eriki z Hiszpanii, to Amerykanka, która jeździ od Ameryki przez Hiszpanię i tutaj też w Europie, która buduje. Byli niemieccy cieśle, byli niemieccy specjaliści od budowania z kostek słomy, byli również francuscy wykładowcy i byli przede wszystkim, co najważniejsze, byli również fachowcy z Polski, bo to spotkanie, to Biennale Budownictwa Słomianego miało przede wszystkim pokazać, że my w Polsce też tu budujemy ze słomy. Idzie nam to dobrze, bo wtedy to było, przypominam, 8 lat temu. Firm budujących z kostek słomy było, można je policzyć na palcach jednej ręki, firm tynkujących podobnie, firm produkujących tynki gliniane chyba nie trzeba było liczyć, jeśli chodzi o Polskę. To wszystko raczkowało, było na takim poziomie, powiedzmy, basic. Ale jak to w Polsce bywa, ułańska fantazja połączona z niemiecką precyzją i naturalne zasoby pod postacią słomy, jak widzimy na tym slajdzie, mogą się połączyć siły międzynarodowe po to, żeby pokazać, jak budować, tak jak na przykład tutaj w przestrzeni postindustrialnej Łodzi, jak budować ścianę z kostki słomy, jak w tym przypadku tutaj docieplać, czyli używać techniki wrapping angielskiego, docieplanie kostkami słomy. Widzimy tutaj trzy osoby, które mają ścianę białą, w tym wypadku pewnie betonową, którą docieplili kostkami słomy postawionymi, powiedzmy, na sztorc. I te kostki słomy odpowiednio przymocowali za pomocą pionowych i poziomych listewek, wcześniej zakotwionych do ścian specjalnych uchwytów, do których zostały z kolei przyprasowane, przymocowane takie taśmy do pakowo. Także w ten sposób odbywa się to profesjonalnie, pod okiem Riki, która stoi w środku, i w ten sposób odbywała się na przykład część warsztatowa związana z pokazywaniem, w jaki sposób buduje się z kostek słomy. W tym aspekcie akurat tutaj, w jaki sposób jest stawiane docieplenie z kostek słomy. I widzimy Macieja Jagielaka, głównego prowadzącego ESBG 2013. Wszyscy byliśmy wtedy o 8 lat młodsi. Tutaj widać projekt, który osobiście koordynowałem i go tworzyłem, współtworzyłem z trzema partnerami, w tym jednym z Niemiec, naturalnetynkowanie.pl, czyli uczyliśmy, w jaki sposób uczyć. Uczyliśmy, jak uczyć, ale uczyliśmy też trenerów i uczniów, w jaki sposób tynkować gliną wszystkie w zasadzie ściany. Co ciekawe, takie spotkanie, każde Biennale Budownictwa Słomianego w Europie, charakteryzuje się tym, że pojawiają się tam ludzie różnorodni pod względem zainteresowań, pod względem wykonywanych zawodów, pod względem pasji chyba jednorodni, bo co najmniej jedna pasja, czyli budownictwo naturalne, szeroko pojęte, również jest im bliska.
A tutaj <clears throat> była Agata z Flying Kitchen, czyli latająca kuchnia Baby Jagi, ponieważ Baby Jagaty, <laughs> ponieważ to było miejsce, gdzie trzeba było też wyżywić, trzeba było tych ludzi wszystkich jakby utrzymać. I tak naprawdę bardzo ciekawa tutaj była atmosfera, łącznie z wynajmowaniem naczyń, jeśli ktoś nie zabrał, łącznie z myciem naczyń. Coś niepowtarzalnego, naprawdę. A tu widzimy warsztat Szymona Sarnickiego, który już po 8 latach wykonał nie lada tynkowania gliną, tynkowania wapnem, tworzenia tadelaktu, budowania i renowacji domów szachulcowych i budowania i od nowego domów z kostek słomy. A tu widzimy jego warsztat z 2013 roku, w jaki to sposób Szymon w różnych kubeczkach, po jogurtach, po kefirach dokonywał cudu, który się nazywał Jak stworzyć tynk gliniany kolorowy, ponieważ to nas zajmowało 8 lat temu bardzo, bardzo mocno. Tu widzimy, w jaki sposób można było się dostać ESBG 2013. Każdy był zapisany, trzeba było wykupić bilet, wejściówkę i tak dalej, i tak dalej. I teraz muszę przejechać kilka slajdów, żebyśmy wrócili, ponieważ technika może zawodzić. I mamy tutaj gości, właśnie po lewej stronie Ricky, po prawej stronie Pete Karstedt, niemiecki nasz kolega, tynkarz gliniany, budowniczy z kostek słomy, takich cudów, że jeszcze w Polsce takich nie było, samonośna kostka słomy, kopule projektowanej przez Gernota Minkę, po lewej moja skromna osoba. A tutaj właśnie wspomniana kuchnia latająca Jagaty wraz z całym oprzyrządowaniem. Każdy przed posiłkiem trochę zmarszczony tam szedł, ponieważ był głodny, a potem bardzo uradowany, ponieważ posiłki były smaczne, obfite. Naprawdę bardzo ciekawe i smaczne przeżycie. Tutaj widzimy ścianę, która była postawiona jako ściana prezentacyjna. Po lewej stronie to przy takiej rampie stoją ludzie. Ściana z paneli słomianych, które już wtedy zaczęły się pojawiać. To zdaje się są panele budowane przez Moritza Reicherta, do dzisiaj pracującego w tych tematach. Tu widzimy te panele pięknie przystrzyżone, pięknie postawione.
wzorcowo. Tu była bardzo ciekawa Moniki Sierakowskiej i ekipy ściana domu w technologii strawbale. Niesamowita inicjatywa, która wtedy urodziła się w 2013. Ekipa jeździła po różnego rodzaju festiwalach właśnie z taką ścianką z kostek słomy, paneli słomianych, która była otynkowana grubo słomą i też piękne wykończeniowe tynki gliniane zrobione. One były podświetlone, tam można było wszystkiego się dowiedzieć od Moniki i jej ekipy o tynkowaniu gliną, o budowaniu z kostek słomy. Tu Pete Karlstedt z gronem, jak to powiedzieć, paparazzi, którzy <laughs> fotografowali go, jak to pięknie będzie szlamował ścianę słomianą, którą przed chwilą Wam pokazywałem. Pete dzielnie wszedł na rusztowanie, napełnił kielich trzymany ten żółty, napełnił kielich szlamem glinianym, specjalnie stworzonym, odsianym przez sitka. Podłączył kompresor i zaczęło się szlamowanie ściany z kostek słomy. Pete pokazywał, jak to cierpliwie, poprawnie robić, w jaki sposób ma słoma być obtoczona przez glinę, ten szlam gliniany. I tak naprawdę pokazał, co można było pokazać i wszyscy byli ukontentowani, że udało się zobaczyć w Polsce, w jaki sposób robi się szlamowanie. Między innymi tutaj pokaz Pita i jedna bardzo ważna rzecz, która interesowała żywotnie wszystkich, którzy tam byli, a byli zainteresowani tym pytaniem. Mianowicie Pete zdradzał tajniki dla tych, którzy byli blisko i też troszkę dalej, w jaki sposób stworzyć wymarzony ówcześnie, ale myślę, że do dzisiaj, wymarzony stiuk wapiennego tynku nazywanego tadelaktem. I Pete wziął kilka takich pojemniczków, trochę miał gliny, trochę wapna, trochę piasku, trochę pigmentu. Zrobił miszmasz, czary mary na takim jednym podajniczku. To wszystko wymieszał, opowiedział, w jaki sposób to zrobić i jak widzimy tutaj na raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, na 7 stanowiskach, malutkimi szpachtułkami, pozycja po pozycji, wypróbował ten tadelakt zrobić. Cegiełki szybko wchłaniały Cegiełki szybko wchłaniały wilgoć, więc tadelakt szybko wysychał. Każdy dążył do tego momentu, żeby wziąć kamyczek i zacząć nim kółka. Wcześniej po krótkiej polerce mydła maślanego, żeby ten tynk zaczął stiuk. Także była to dosyć ciekawa inicjatywa. Tu widzimy Moritza Reicherta, który po jego lewej stronie ma właśnie ten panel. Dobry Dom, firma, którą do dziś wiadomo. Tutaj jest kontynuacja wątku tadelaktowego, czyli w jaki sposób, jak wygładzić, którym rantem, jakim kamieniem można było dotknąć takich właśnie oto kamieni do tadelaktu. Tu widzimy Pawła, który mocno, mocno to wszystko poleruje, dotyka tak, żeby to świeciło i się zaświeciło. A Pete cierpliwie, bo wie, ile to trzeba pracy, nadzorował, wyjaśniał, objaśniał i pokazywał. Moritz w międzyczasie zdradzał tajniki, w jaki sposób się konstruuje, jak można zrobić, jak on to robi, panele słomiane. Był też akcent tradycyjnego budowania ze słomy. Tutaj widzimy dłonie, które kształtowały warkocz umoczony w glinie, w szlamie glinianym, i w ten sposób taki warkocz upleciony był elementem, który przeplatano przez konstrukcję wcześniej przygotowaną z drewienek, i ta konstrukcja to były fachy w domach tak zwanych szachulcowych czy ryglowych, i ta konstrukcja przetrwała setki lat. Nie ta, która jest tu zaprezentowana, bo ona 8 lat temu była robiona i pewnie nie ma, ale domy szachulcowe, ryglowe, tak zwany fachwerk do dzisiaj w Niemczech świetnie funkcjonuje i był wykonywany bardzo często w ten właśnie sposób. Cała ciekawość ESBG 2013, czyli Biennale Budownictwa Słomianego w Europie, Europejskiego Budownictwa Słomianego. Cały ten urok polegał na tym, że nie spotkaliśmy się w przestrzeni, która była przestrzenią pełną kostek słomy, pełną niewiarygodnych konstrukcji słomianych. Tak naprawdę była to przestrzeń postindustrialna w starych zakładach już nieczynnych w Łodzi, niedaleko centrum. Tam właśnie w tej zaaranżowanej przestrzeni odbywały się wykłady.
Odbywały się też mini warsztaty z projektowania różnych elementów, detali, otoczenia, w zależności od tego, kto prowadził zajęcia, prelekcje czy krótkie warsztaty. Tutaj była <laughs> możliwość, po prawej widzimy Adama, a po lewej z tyłu widzimy namioty, w których można było spać, jeśli ktoś nie chciał zmoknąć. Widzimy Mateusza, też 8 lat młodszego. Magdę, też wtedy była 8 lat młodsza, a jakże. Widzimy Monikę po lewej, która objaśnia właśnie tamtą ścianę, którą pokazywałem. I tu widzimy to, co tak naprawdę bardzo mocno kręci tych, którzy przybywają na Biennale Budownictwa Słomianego, czyli konkretne rozwiązania związane z budowaniem słomy. Tu mamy detal okna i jego połączenia ze ścianą, jak to powinno fachowo wyglądać, w sposób to, do czego przykleić, odkleić, co czym wypełnić. I to są te smaczki, po które przemierza się dłuż i wszerz Europę. A w tym roku, w 2021 roku, mamy możliwość to wszystko zobaczyć online, pewnie troszeczkę w mniej praktycznym wymiarze, ale poczekajmy do najbliższego weekendu. A tutaj bardzo ciekawa taka realizacja. To jest realizacja ściany, wewnętrznej ściany domu z kostek słomy budowanej z która od wewnątrz jest, jak widzicie, wymurowana cegłą niewypalaną, po to, żeby już dodatkowo nie tynkować ściany ze słomy, tylko ją zamurować, a potem cienką warstwą tynku otynkować te właśnie tutaj. I tak naprawdę ta słoma z tymi cegłami glinianymi z gliny niewypalanej jest do dzisiaj stosowana w takim zakresie, że wtedy przy takiej grubości około 6 cm, czyli tyle, ile ma grubości cegła, wtedy dom środka ma odpowiednią kumulacyjność, możliwość kumulacji bardzo dużej ilości ciepła, czyli ciepło nie rozchodzi się, tylko kumuluje w tych cegłach. Cegła niewypalona ma bardzo dobre właściwości, ona kumuluje bardzo szybko ciepło i wolniej je oddaje niż cegła wypalana. Także taki profil też jest możliwy budowania. Wtedy mamy mniej tynków, więcej masy kumulacyjnej. Przez to staje się przestrzeń naszego domu mniejsza. Warto rozważyć każdy z wariantów.
Tu jeden z detali, gdzie przybywający, chodzący, a tu mamy miejsce naszych wykładów w takiej surowej wersji, które mają właśnie, które pojawiły się w 2013 roku w Łodzi. W ten sposób właśnie to zorganizowane było. Była to bardzo, bardzo, bardzo naprawdę ciekawa przygoda. Sam byłem, miód i wino piłem, a co widziałem, to Wam dzisiejszego wieczoru opowiedziałem. I zobaczcie, tutaj nade mną, o, w tym kółeczku jest główne zagadnienie, o którym mówimy, czyli Biennale Budownictwa z kostek słomy Europejskie, czyli European Strawbale Gathering, i będzie ono 30 lipca, 31 lipca i 1 sierpnia. Serdecznie wszystkich zapraszam na stronę Straw Building EU, na której będzie wszystko wyjaśnione. A ja zobowiązuję się, że zrobimy osobny filmik, tak jak widzę, jest prośba w komentarzach, żebyśmy krok po kroku jeszcze raz przestudiowali to na naszej stronie, w jaki sposób uczestniczyć w wydarzeniu w najbliższy weekend. Już dzisiaj serdecznie Was zapraszam na spotkanie jutrzejsze, czyli 27 lipca na 20:30 i opowiem Wam o niektórych aspektach spotkania europejskiego w 2015 roku. Także pozdrawiam serdecznie w imieniu Ogólnopolskiego Stowarzyszenia Budownictwa Naturalnego. Dobrego wieczoru.